Prezentujemy maszynę LINERO D-550 o sztywnej i stabilnej konstrukcji z systemem bezłyżkowym, z centralnym mocowaniem koła. Mamy tutaj sterowanie za pomocą pedałów plus joysticków na pulpicie. Mamy dwie prędkości obrotowe. Windę do podnoszenia kół i automat do pompowania kół. Główną zaletą tej maszyny jest to, że operator pracujący na niej nie męczy się tak szybko. Mamy tutaj z podstawowych rzeczy windę, dzięki której możemy sobie to koło podnieść do stołu. Pazur do przewijania opony jest ustawiany automatycznie razem ze zbijakami. Mamy też tutaj możliwość przesuwania go pneumatycznie, dzięki czemu nam ułatwia wjeżdżanie nim w oponę, żeby chwycić. Po podniesieniu opony możemy tak sobie użyć, aby tą oponę odprężyć i ułatwić sobie demontaż jej. Proces zbijania opony jest tutaj realizowany za pomocą dwóch rolek, które są ustawiane za pomocą jednej dźwigni. Po ustawieniu mamy jeszcze możliwość wysunięcia ich bardziej już pneumatycznie, dzięki czemu podczas zbijania rolki naciskają bardziej na stopkę opony. Tak? Zobaczcie. Sterowanie samozbijania mamy za pomocą dwóch joysticków. Ten sam przycisk służy również do regulacji dolnej rolki, dzięki czemu podczas zdejmowania dolnej stopki opony ułatwia nam jej demontaż. Ramię pomocnicze z siłownikiem zakończonym tak zwaną stopą słonia.